Siemaneczko, z tej strony Thompson i witam w kolejnym odcinku. Dzisiaj jestem razem z Filipem.
Siemanko.
E, Dzisiaj e, robimy finał, ale on niestety nie jest w grze, tylko sobie gadamy. No i co, zaczniemy od Mercedesa. Stawmy go na linii. Czekaj, bo... Yy, yy, stoper, pyk, trzy, cztery, start. Dobra, czwórka, piątka, szósteczka. O, już dwie sety ponad. O, w dupę, poślizgnąłem się. Ej, ja nie wiem, gdzie jestem.
Zostawcie widzowie łapkę i subskrypcję.
Sobika. I z dzwoneczkiem obowiązkowo, żeby was nie ominęło, jak kupuję nową grę, czyli Euro Truck Simulator dwa. W sumie to wygadałem, mogłem dopiero w następnym odcinku powiedzieć, ale zresztą. Ups. A SnowRunner można powiedzieć, że będzie na chwilę zawieszony, żeby mi się trochę odnudził, bo mam już prawie dwieście godzin w nim.
Ja, ja będę też gdzieś, bo będę grał.
Ale w co, w SnowRunnera?
Nie, nie tak.
A czy ty masz Euro Trucka?
No.
A, to nie widziałem. Ej, kurde, czekaj, bo będę musiał jechać jeszcze raz, bo ja tak patrzyłem telefon, yy, yy, w telefon, co nie? I się zagapiłem i yy, nie dość, że jechałem wolno, jeszcze gadałem z tobą, to to nie ma sensu, bo to już, bo to już dwie minuty jedzie, nie? A kiedy były eliminacje, to na y, ten, niecałą minutę dojechał. Dobra. Oj, oj, oj.
Ja właśnie nie
Co, Euro Trucka? To może następny odcinek będzie z Euro Trucka właśnie z Filipem. O! Ej, dobra, ej, ale jak jadę na start, to jakoś umiem to opanować, ale jak y, chcę już na czas, o w dupę. Nie, jasny szlak. Nie zgadniesz, nie? Jechałem ponad dwieście na godzinę i tak wrąbałem słup, że mi się auto zablokowało i nie umiem wyjechać. Czekaj.
No, ja, mu- ja muszę właśnie aktualizację zrobić FIFA.
Od FIFA robisz aktualizację?
No,
Dobra.
Muszę jeszcze zrobić Counter, Counter Strike'a.
Gdzie jest? O, Merolek.
To to pytanie.
A, i też w poprzednim odcinku y, ta B M K chyba też przeszła i jeszcze jakieś y, auto, chyba Mustang. Ale one są wolniejsze, to je y, ten. To je też po prostu wywaliłem. Po prostu jest czterech finalistów. Zamiast sześciu.
Ale widziałeś do Huntera ale widziałeś, że Huntera za dwadzieścia dwa złote?
Na przecenie jest?
No.
No to...
siedemdziesiąt złotych.
No, tak samo y, ten... Y, wszystkie dodatki z Eurotrucka kosztują normalnie trzydzieści, y, trzysta pięćdziesiąt złotych, a jest za pięćdziesiąt. Taka przecena. Ponad y, osiemdziesiąt procent chyba przeceny.
Counter Strike,
Wow! Ej, chłopie!
tutaj.
Ej, musisz sobie na odcinku zobaczyć, jak ten y, Mercedes jest ten ładny ze środka.
Dlatego. Taka jest
Dobra. I chwila. Pyk. Trzy, cztery, start. A nadzieję, że teraz się nie wywalę jak ostatnio. Ale przy, jak trzymiesz prędkość, to akurat jest ła-, łatwo się nie wywalić, ale jak przyspieszasz, dajesz ten kolejny bieg, to wtedy jest najgorzej. W sumie to nawet y, nie muszę tutaj tam liczyć czasu, bo tak siak wiadomo, że to przegra. Ja nie mogę, ale i z tym by były takie piękne drifty, że hit.
Ej, widziałeś tam na łódce? To się nie, nie próbuję, to nie zauważyć.
Fajne? Ja miałam gorszy czas niż wtedy, kiedy ten było odpadanie do finału. Ja. Hit to jest. To jest szybkie pierunem. Le-, ledwo skręcisz kierownicę, ale ty chyba nie masz kierownicy. Czy masz kierownicę? No, jak ja ledwo skręcę kierownicę, to od razu to tak leci, że hit. Skle-, skie-, G T A nie.
Mam kilka. To fajne.
Dobra, minuta trzydzieści. Ostatnio w tym pierwszym odcinku miałem chyba pięćdziesiąt trzy sekundy, więc dla-, więc no. Ale to tylko dlatego, że wtedy się tak nie wywalałem. Ale na klawiaturze jest... O kurde, zapomniałem start zrobić. To jeszcze raz.
No, na Xboxie nie?
Yy, nie, na PlayStation mam FIFA. trzy, cztery, start.
A.
Sekunda minęła. pięć sekund.
Ja,
Ja sto pięćdziesiąt za godzinę już jadę.
a ja chyba,
Nie no, jest szybsze. Ej, ale to Lamborghini się w ogóle nie ślizga. To jest o wiele lepsze dla mnie. Dla mnie to jest o wiele lepsze, bo w ogóle się nie ślizga. Ma takie dobre opony fest. Niezjechane. Nie są łyse, ogolone.
ja sobie Simsy pograłem.
Oj, patrz, co? Simsy?
No, ja miałem Simsy, a no.
Ej, czaj, że ja za tym Mercedesem, co nie? Tak ślisko było, co nie? Że nie umiałem go opanować i jechałem minutę i trzydzieści sekund, a Lamborghini y, y, przejechałem czterdzieści sześć sekund. Ej, tak szczerze, ja się boję, bo Pagani, Pagani i Porsche jest szybsze niż Lamborghini. Ja się boję, że zdarzy się tak, że y, ten Lamborghini szybciej dojadę niż tym Pagani i Porsche. Z takiego powodu, że po prostu y, ten łatwiej się ślizgać tym Porsche.
A to jest tak, nie to tak do Eurotracka, nie?
No tak, następny odcinek z Eurotracka. Dobra, trzy, cztery, start.
No, no, nie.
Y, nie, ja mam ten normalny.
Aha, to dobrze. Jakbyś miał mocno i tak by to nie grać.
Aha. To bym mógł grać?
No tak.
To git.
Bo to to są super.
To by było bez sensu w sumie. Ja pier... Ale się... O, nie wywaliłem się. Dobra, chyba pobiję tego. Tego, no chyba, że się wywalę zaraz, no to... Wiesz, różnie to bywa. Jak się wywalę, to na pewno nie zdążę szybciej.
Dobra.
Ja nie mogę, to wszystko... Nie, to wszystko przez to, że się wywaliłem. Tak to, tak to Porsche by wygrało. Dobra, ile tam było przy tym Lamborghini, pamiętasz?
dwadzieścia minut do yy, Eurotracka.
Ej.
Czy ten broni trolem?
Ej, pamiętasz ile było na Lamborghini?
No.
Ale mi się wydaje, że czterdzieści osiem sekund.
Ale
Z Porsche jest y, pięćdziesiąt jeden sekund. Ale to tylko dlatego, że się wywaliłem, a Lamborghini nie. Ale za to tu jest byk prawdziwy, nie?
może za... Ej, ty, ej, ty masz ten?
I to te... Ej, to też pięknie wygląda ze środka. O, nie.
Ej, masz to, y, Ship Graviland Crawler?
Yy, co?
Masz Ship Graviland Crawler.
Nie.
No to szkoda.
Aha.
I to jest o tych statkach, że musisz statki naprawiać.
Aha. Dobra.
No.
Trzy, cztery, czekajcie. Yy, trzy, cztery, start. Na, ra na razie Porsche, ale teraz jedzie Pagani. No i na razie jest o wiele szybsze. O nie! A ja się wywalę, ja się wywalę, ja się wywalę.
Na jakim aucie ty jedziesz?
Na M C. Bo tam jest po prostu długa droga.
No to na to
To jest fajne. I jeszcze są zakręty, nie? I to właśnie sprawdzam, jak szybkie są opony, bo jak są mało szybkie, to też kolejne punkty, nie? Na zakrętach. Można... O, chłopie! Pobiję rekord. Jeżeli się zaraz nie wywalę oczywiście. Dobra, Lamborghini czterdzieści osiem sekund. Pagani czterdzieści, e, czterdzieści cztery sekundy. No jest najszybciej, plus jeszcze wtedy się tak poślizgnąłem i bokiem poleciałem, tak to by było jeszcze szybciej. Ale to tylko przez chwilę w sumie.
Ej, dobrze, dobrze mi słychać? Nie wiem. Nie dobrze mi słychać.
No dobrze cię słychać, ale nie wiem, czy na filmie cię będzie w sumie dobrze słychać. Mam nadzieję.
Dobra.
Chłopie! Ej, tak, tak jakbym mógł palić dupę, nie? Chyba że ma przedni napęd, ale chyba nie. Jo, te opony, nie? Mm, dobra.
Muszę zobaczyć, czy są Simsy piątki, ale nie wiem. Ej, są Simsy piątki? To sobie kupię.
Nie wiem, czy jest, jest Sims, y, ten Simsy pięć.
Czwórki są, ale piątkę? Nie, nie ma.
Mm.
Nie ma, nie. I zobaczę sobie, co w sklepie, sklepie.
I do czego to jest po prostu laweta, ale bez sensu.
Dobra.
Ej, G T A jest za darmo.
Siecz. G T E? G T S?
G T A.
A G T A! Za darmo!
No.
Na, na Steamie.
No tak. No tak.
A to sobie pobiorę. Boże, ile ja tych samochodów kupiłem. Ale tak szczerze, najbardziej mi się podoba... Najbardziej chciałbym mieć to Pagani, <laughs> bo jest mega szybkie. Ale jeżeli chodzi tak na wyjazdy, na wyjazdy to bardziej bym wolała...
A jeszcze jakie mam gry?
Yy, czekaj. To bym wo-, na wyjazdy, na wyjazdy to bym wolał Porsche, dlatego że z tyłu jest, z tyłu są tylne siedzenia, co nie?
Ej, mam ci powiedzieć, jakie mam gry?
A na przykład Pagani nie ma, nie? Ale Pagani też jest szybsze, ale nie jakoś dużo.
Ej, ej, mam ci powiedzieć, jakie mam gry?
No.
Mam P S S, Minecrafta, raz, dwa, trzy, trzy, dwa, trzy, K, K, G T A piątka, N B A dwa K, trzy, Planet Zoo, yy, American Truck Simulator, P S Drive, Forza Horizon pięć, P, The Huntera mam, mam y, Huntera, bo Huntera nie gram, ja lubię yy, Verstappen, mam jeszcze Red Original, mam jeszcze, nie wiem, czy to kupić jeszcze Red Dead Redemption,
Ej, patrz. Czaisz, że normalna prędkość, jaką się jedzie ten, jedzie po ulicach, jest mniejsza niż co y, Porsche jedzie na jedynce. Tutaj. Znaczy zależy gdzie, nie, bo na jedynce jedzie sześćdziesiąt trzy na godzinę.
no
No to czasami na...
i jeszcze mam,
A na dwójce, na dwójce jedzie sto, już ci mówię ile? sto dwadzieścia cztery. A na trójce to będzie sto, sto sześćdziesiąt ileś.
i mam, i mam jeszcze Far Cry'a pięć.
Dobra widzowie, na ten odcinek to by było wszystko. Dzięki za oglądanie, zostawcie łapeczkę w górę, zasubskrybujcie kanał, oczywiście z dzwonem. Yy, wpadnijcie na mojego TikToka, Rolnicy z Rolnika i nara!